Siemano, witajcie bardzo serdecznie w trzecim odcinku R P G Tycoon, czyli e, rozwijania naszej własnej wioski, magicznej wioski oczywiście. Także ruszamy dalej, mamy czwarty poziom królestwa. Zobaczymy co, mm, co on nam dał. O, dokładnie. Okej. E, czyli to jest taka, no nie wiem, gospoda, coś w tym stylu. Spoko, muszę to postawić z tego co widzę. Dobra, musimy gdzieś to postawić, tylko nie mam pojęcia gdzie. Czy mogę tutaj to postawić średnio? A jeżeli bym to obrócił, flip object. O, przepięknie. Musimy gospodarować miejsce, czy tego chcemy, czy nie. Okej, gdzie ty idziesz? Czy oni idą do teatru? Zobaczymy. Yy, aha. Próbuję się chyba przejść, coś takiego. Nie wiem, co on robi. Filip, uspokój się. Czekajcie, nie wiem, w jaki sposób rozwinąć medium. O, jest! O to nam chodzi. Będą większe te. Mhm, baraki. Create new heroes from scratch and improve your current. O, zarąbiście, będziemy rozwijali naszych bohaterów. E, a tu będą większe kwatery, czyli będzie więcej, mm, więcej bohaterów. Będziemy mogli oczywiście zatrudnić. trzysta dwa. Zobaczymy, jak teraz im pójdzie. Szczerze mówiąc, jestem bardzo ciekawy. Happy, okej. Questy. Um, dobra, o, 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 coś się dzieje. Total progress. Dobra, na questika ich wyślemy jakiegoś. Epicki quest znowu, może tym razem się uda, może będzie bez problemu. Mądrze zróbmy to i lecimy. Spoko. Mam teraz lepsze przedmioty na pewno. Także jest, e, jest dobrze. A co tutaj się dzieje, to nie mam pojęcia w tym. Jakiś pasek jest. Nie wiem, czy po prostu ktoś tam jest z moich bohaterów. Jeżeli tak, no to nie fajnie, bo <laughs> jedna osoba wyruszyła. Nie, raczej nie. Raczej jest wszystko ok. Szczęście jest dosyć duże, atrakcyjność także. trzystu trzech odwiedzających. E, explore the cave, avoid the cave. Dobra, wbijamy do jaskini, bo chyba coś takiego już wcześniej było i wziąłem omiń jaskinię i była, było bardzo źle. Okej, strategia. Ale przygotowanie, jak mogę się... Aha, chyba że sklep z potionami zbuduję. Wtedy będzie, mm, wtedy będzie ok. Prawie trzy tysiące złota zarobiłem od odwiedzających osób. Bardzo dobrze, dosyć szybko mi ten hajs idzie. E, ignore the man, dobra. Ignorujemy gościa, no i super. Mhm. Dobra, nie wiem, co się teraz stanie. Zawsze muszę coś wybrać złego, coś, co w ogóle w inną stronę jest. Znaczy, wymagają czegoś ode mnie, a ja zawsze wybieram nie to, co trzeba. Dobra, trudno. I, I do love grog. Dobra, boring. Czemu wszystkie postacie wyglądają tak samo oprócz bohaterów? Idą do swoich małych kwater. O, czwarty level ma. Spoko. I zobaczmy, co to jest. Mogę to jakoś zobaczyć? Trzeci, trzeci. Yy...
Ja nie chcę tego sprzedawać. Dobra. Kurde, ja bym sobie ten mieczyk... Dobra, trudno. Trudno, trudno, nic z tym nie zrobię. Items. Info. Yy, mogę to sprzedać. Hmm, nie wiem. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Książek na razie nie możemy, bo też nie rozumiem. Pewnie będę musiał, nie wiem, rozwinąć bibliotekę albo coś w tym stylu, żeby e, rozwijać w ten sposób królestwo. E, questy, na razie questów, chociaż zobaczę, jak oni się czują. E, ona ma cały czas mało zdrowia, a chyba mój gościu będzie miał o wiele więcej. Pay. O! Mogę mu coś dać tam. Happy! Dobra, jakie samopoczucie? Bardzo dobrze. Aha, mogę mu zmienić nazwę, ale nie będę mu zmieniał, bo nie ma po co. E, wyślę was na... Dobra, wyślemy was. Zróbcie coś tam. Z- zawsze będą mieli coś do roboty, a i tak muszę czekać, e, czekać na hajs. Mogę przyspieszyć to nawet z tego, co widzę. O, coś się dzieje w tawernie. Iris. Czy Iris sobie odpoczywa? Tak mi się przynajmniej wydaje. Mam nadzieję, że sobie odpoczywa, że nic się dziwnego tam nie dzieje w tej tawernie. No to jest tawerna, a tu jest inn. Ja myślałem, że to jest zawsze to samo, szczerze mówiąc. Mm, Classic Pub Games. Aha, dobra, powiedzmy, że to rozdzielili, nie wiem po co. You can... <laughs> Aha, że to wczesny dostęp. Tak, gierka jest we wczesnym dostępie. Gra mi powiedziała, że mam to powiedzieć, nie wiem. Okej, Heroes. E, ile mam złota? Czy już mogę zbudować lepsze kwatery? tysiąc golda potrzebuję. Poczekamy jeszcze chwilę i zbudujemy lepsze kwatery i spróbujemy kogoś e, zatrudnić. Chociaż nie, mam pomysł. Wyślemy ich na e, szybkiego questa. Okej. O! Na razie nie ma nikogo. Co oni robią? O, ile tego? czterdzieści siedem. Nie wiem, gdzie się w ogóle pojawiałem. Aha. Pyk. Spoko. O, <laughs> piąty level królestwa. Woo, zarąbiście. I mu, musimy zbudować kolejnymi e, rzeczami, które musimy zrobić, jest um, zbudować średnie kwatery i zatrudnić pięciu bohaterów. Mamy, czekajcie, baraki. Bank nam się odblokował. Okej. Czyli będziemy mogli pożyczyć, yy, pożyczyć kasę i mamy stajnię. O, slowing down to his horses. O, zarąbiście, ale najpierw zbudujemy średnie kwatery. Hmm. Jak zbudować średnie, znaczy gdzie zbudować średnie kwatery? To mnie zastanawia, tak żeby nikogo one nie blokowały.
Dobra, spoko. I mogę sobie zatrudnić, wow, trz-, czterech nowych bohaterów. Zarąbiście. Wszystkich zatrudniam, jasne. Nie muszę wiedzieć, kogo zatrudniam. Ważne, żebym mógł kogoś zatrudnić. Pięknie, to będzie, zrobimy taką wyprawę zaraz, że się wszyscy zesrają. Serio, tak będzie. Okej, i od razu items. Mm, mogę dać na przykład komuś ten mieczyk. Equip. Tobie nie, bez przesady. The Honest. Um, dobra. Dam tobie i wyruszamy na epicki quest. Boom. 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 Ale to będzie misja. Ojejku. Już się boję tej misji. Koszt do, dosyć duży, ale damy radę. Smart. E, zróbcie to... Nie no. Na spokojnie. Okej. Medicore. Nie, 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 nie. Kurde, recommended. Tu. Dobra. Zobaczymy, jak to teraz będzie. dwa tysiące i mogę powiększyć swoje królestwo. Chyba to zrobimy. Aha. Czekajcie, bo teraz... A nie. Tylko będę mógł o ten klocek powiększyć królestwo. No, dobra. Mus o, jesteśmy najsławniejszym królestwem. Zarąbiście. Bardzo się z tego cieszę. Yy, poszerzymy sobie to królestwo jednak. Troszeczkę. O, dobra. I będę mógł coś już tu zbudować. Build. Baraki, Krunio. Dobra, na razie bohaterów nie potrzebuję takich. Ale sklepu z potionami to jasne. Ok, mamy sklep z potionami. Mm, stajnie tak samo się przydadzą. Ok, mamy stajnie i to. Wiem, to nie wiem, czy można to wszystko przesyłać, bo to jest tragedia. Give him a right, ignore the man. Ignorujemy typa, no i super. Ale lipa. Zignorowaliśmy typa i się okazało, że nie wiem. Coś się okazało nie, niedobrego. Okej, ale potki i chyba będzie lepsze przygotowanie, bo teraz mamy... A nie. Legacy. Przygotowanie mamy całkiem dobre. Z tego co widzę. Także okej jest. Co tu się dzieje? Mm, you have the bank more... Dobra. Zarąbiście. You heroes are hiking up the mountain. E, dobra. Eksplorujemy. Eksplorujemy to. Zobaczymy, co tam będzie. W tej... Nie wiem, o co chodzi. Nigdy jeszcze nie dotarłem do lepszego stage'a. Czy, czy to moja wina jest, że na przykład biorę... No, kocham konie, fajnie. Fajnie się bawicie tam. Nie wiem, czy to jest naprawdę moja wina, czy nie. Okej, i zobaczymy. Powraca cała ekipa.
I zobaczymy, co się, co się wydarzyło. Drugi level, szósty level. What? Czemu on ma szósty level? O co chodzi? Przecież oni mieli... Okej, nie rozumiem tego. Nie mam pojęcia, o co tu chodziło, ale spoko. Quest. Wyślę znowu was na epickiego questa. Tak. Scott. Carl. Okej, Iris. Od razu, od razu drugi quest. Po drugim sobie o, odpoczniecie. Szybko macie to zrobić. I wezmę wam... Okej, coś takiego. To będzie nieciekawe. Znaczy... Będę chciał zobaczyć, czy więcej złota po prostu dostanę i tak dalej, i tak dalej. Medale, statystyki. Build. Co mogę jeszcze tutaj zbudować? To jest naprawdę przyjemna gra, powiem wam. Tak nie, nie trzeba się spinać nad nią, nic. Tylko sobie tak grasz i, i jest fajnie. Toro Achievements. What? Aha. Czyli dzięki tej wieży będę chyba miał wszystkie achievementy? Nie wiem, czy na tym to polega dokładnie. Czy po prostu dostanę jakiś taki, wiecie, ostateczny achievement dla łowców achievementów. W sumie całkiem fajna sprawa. Jeżeli chcesz mieć e, takiego achievementa, to musisz, powiedzmy, dużo, dużo posiedzieć nad grą. Okej, stuck in the mud, czyli z, w błocie jakimś. Mm. Idziemy przez błoto, co się, nie będziemy się cofali, kurde. Nie cofamy się. Dobra, przyspieszmy czas. Jak królestwo się powoli rozwija, dosyć dużo ludzi jest. Explore the cave, jasne, zwiedzamy cały czas. Uwaga. Uwaga, bo na razie mam dwa z dwóch wyborów i są dobre. Niemożliwe, że mi się uda to zrobić. Powiem wam, że się boję. Nie wiem, co się wydarzy, ale się boję. I... I... Dobra, czy będzie stage? Nie, no wracają. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem, ale chyba tym... Ło, misja nam dobrze poszła. Trzeci, siódmy poziom ma. Czwarty, trzeci. No teraz powiem wam, że szybko się zaczyna to e, rozwijać. Sword of... Okej. Jasne. I nic więcej mi nie ogarnęli, ale typy. Nic tutaj. Dobra, zobaczymy, jak wygląda zdrowie. Ty jesteś zdrowy w sumie. E, możemy kogoś wylać, ale nie, nie potrzebujemy tego. Właśnie, a ty? O kurde, on jest chyba przykokszony trochę, nie wiem. Um, nic ci nie mogę dać chyba. Dobra, tru-, trudno. Zobaczymy jeszcze, co mogę zbudować. Znaczy baraki. Aha, baraków na razie tak średnio potrzebuję.
Okej, spoko, poczekajmy, niech oni sobie, wiecie, odpoczną bez problemu. I chciałbym pozbierać trochę złota. Aha, i nie mamy żadnych już, em, żadnych rzeczy do roboty, jasne. Rozumiem to. Niech oni się przygotują z tymi potkami, wiecie, kupią sobie te potki i tak dalej, i tak dalej, bo to naprawdę się, e, naprawdę się przydaje. Tak mi się, tak mi się wydaje, że to się przydaje. Dobra, drzewo. Okej. A mogę usuwać te drzewa? Hmm, nie wiem, nie wiem, czy mogę. Czekajcie, zobaczę, co jest na dole. Pyk. Co tu jest? Okej, mam dużo followersów. O kurde, dużo naprawdę tych followersów. I szósty poziom królestwa. Zarąbiście. O, armor. Mhm. Dobra. Będę miał sklepik. Yy, sklepik sobie postawimy zaraz obok tego. Będą, wiecie, tu mogą sobie broń kupić, a tu będą kupowali zbroję. To chyba będzie dobre rozwiązanie, tak mi się wydaje. Epicki quest, nie. Szybki. Mógłbym wszystkich wysłać na jakieś inne, jakieś questy. Mm, czekajcie. O, <laughs> quest. Dobra. Zobaczymy, o co tu chodzi. Eksplorują jakieś rzeczy. Spoko, eksplorujcie sobie. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Moja... Już powiem wam, że fajnie zaczyna wyglądać moje królestwo. Co z tego, że jest trochę dziwne. Nowych followersów mam, mnóstwo followersów, mnóstwo pieniędzy. Serio, zaczyna hajs ładnie iść. Tylko researcha nie mogę walnąć. Dlaczego nie mogę walnąć researcha? Ech, facility. O co chodzi? Czy mogę jednego bohatera? Mm, o, jesteśmy najsławniejszym królestwem. O, jesteśmy najszczęśliwszym. Zarąbiście. Bardzo dobrze. Tylko o co chodzi z tym researchem? Dlaczego, dlaczego nie mam książek? Use books, unlock, unlock technology. A jak mogę kupić książki albo coś w tym stylu? Okej, mam królestwo. Jasne, nie wiem, czy później wojny będę mógł tworzyć z tymi, z tymi, wiecie, królestwami, czy jak. Scout. Next. Aha, mogę po prostu refund. Invest. Nie wiem, co ja właśnie zrobiłem, ale okej. Czekajcie. Coś, coś tu się pojawia. Aha. Okej, siatka. Nie wiem. Mam jakąś siatkę, ale nie ma sprawy. Mhm, nowych followersów mam. W ogóle radość jest przeogromna w moim tym. W moim, w moim... Czemu nie mogę tego... Maintenance piętnaście G.
Aha, nie mam jeszcze złota. Myślałem, że złota mam dużo, ale to tylko followersów mi przychodzi e, cała masa. Epicki quest. Wyruszamy na... What? Gdzie jest Flothar? Znaczy, gdzie jest ten gościu mój? Okej, pójdziemy bez niego. Powinno się udać, przynajmniej mam taką nadzieję. I zróbcie to, dobra, siłą? Nie, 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 nie. Jeszcze raz. Iris, ty poprowadzisz, chociaż masz najmniejszy level, znaczy mniejszy od tego pana w niebieskim. Mhm. I zrobimy tak. Okej. Zobaczymy, jak to teraz będzie szło. A Flothar sobie niech odpoczywa. Nie wiem, muszę przeczytać, o co chodzi z tymi książkami, jak je, jak rozwijać królestwo, bo na pewno się to przyda. Um, Okej. Aha. Czyli pojawił się jakiś taki podobny, coś podobnego do ducha. Mhm. Dobra, i że miejsce jest przeklęte i żebyśmy pewnie je opuścili. Z- zignorować. Dobra, lepiej omińmy to, bo nie wiadomo, co się może, co się może zdarzyć. Okej, co tam się wydarzyło? Nowych followersów. Gra się automatycznie zapisała fajnie. Dost- wow, dostałem dużo złota, naprawdę dużo złota, zarąbiście. I mogę od razu sobie nie questy, tylko nie to. Czekajcie, mogę, czy, chwila. A grave decision, attempted to, okej, czyli jakiś grobowiec. Dobra, jedziemy z koksem, co się będziemy. Questy, quick quest, Vermin. Jakieś nowe miejsce mi się pojawiło. Dobra, sprawdzisz sobie nowe miejsce, panie Filipie. I siłą to zrobisz, jasne. Lecisz. Wierzę w ciebie. Questy, build. Mm, baraki. Okej. Chcę zobaczyć, jak to będzie dokładnie wyglądało. Nie wiem, czy on w ogóle można się tutaj dostać do tego. To zrobię taką przerwę. Spoko. I jak trenować swojego bohatera? Training. A, mogę trenować ich. Okej. Sandguard. Wow. Dobra. dziewięćset golda potrzebuję na to, jasne. Tylko nie wiem, dobra. Jak przyjdą, to może dopiero wtedy będę mógł to ogarnąć. Tu mamy szybkiego questa, tutaj mamy epickiego i chyba epicki znowu, znowu mi się uda quest, także bardzo dobrze. Zobaczymy, jakie będą łupy z wyprawy. Chwila. Info. Wiecie co? Discard, jasne. Mm. <laughs> Okej. Aha, tu mamy jeszcze te pałki jakieś. Staff of Ages.
Nie, we, weź to wyrzuć. Nawet tego sprzedać nie możemy chyba. Okej. Discard. Uuu, jaki miecz! O kurde. Equip, no, Filipowi to dam. Jasne. On musi mieć takie rzeczy. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Info, discard, tego nie potrzebuję. Sword of Quality. Nie. Ola ma, dobra. Tu jest, pokazuje przynajmniej kto ma to. Kto ma tą broń. Discard. Mhm, dobra, to mogę jeszcze. To też nie, tego nie potrzebuję. Staff of Nature. Jasne, damy komuś. Nie, tobie nie chcę tego dać. Change. Ok. Jej to dam. I zobaczymy. Kolejne poziomy zyskali ziomkowie. O, i zostaliśmy... Dobra, sprzedajmy to. Jasne, i zobaczymy co tutaj. Co, czego nauczył się Filip. Rating. pięć gwiazdek. Zarąbi się dwieście golda, dwieście pięćdziesiąt golda. Okej, logika. Nic się nie stało. Także okej, na razie dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Powiem wam, że zaczyna mi się naprawdę podobać ta gra. Pierwsze wrażenia były takie mieszane, ale naprawdę, naprawdę fajnie się w to gra, także zobaczymy, co będzie dalej. Serię na pewno będę kontynuował. Jeżeli chcecie, aby się pojawiło więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę i skomentujcie ten odcinek. Jeżeli chcecie mnie wspomóc, w opisie macie fajne reflinki do fajnych gier, oczywiście bez potwierdzenia. Trzymajcie się, cześć i na razie. Hej!